Witajcie w kolejnej recenzji LEGO Hero Factory. W tym odcinku zobaczycie Jawblade'a o numerze katalogowym sześć dwa jeden sześć. W takim razie zaczynamy od opakowania, które znowu jest torebką. Mamy tutaj to zamknięcie. Mamy tutaj również informację, że dostajemy dwieście punktów mocy. I no te dwieście punktów mocy można użyć dzięki temu. Dobrze. Z tyłu mamy funkcję otwierania szczęk Jawblade'a i głowę Jawblade'a w skali jeden do jednego. I informację o tym kodzie. W instrukcji również mamy informację o tym kodzie. Tak. A dalej mamy dwudziestosześciostronnicową instrukcję. Potem mamy spis elementów, informacja o połączeniu Jawblade'a z furną i stworzenie takiego rekina z ogonem skorpiona. Yy, mamy to tutaj taki obrazek Lego Club i ten chłopak. Dalej mamy samego Jawblade'a, który ma bardzo pokaźną paszczę, którą można otworzyć. Można również otworzyć tą dolną szczękę. Po prostu bierzemy tą szczękę i otwieramy. Jeśli w ogóle jeszcze otwieramy tą dolną szczękę, to ruszają nam się te, te elementy. Dobrze. I tak wygląda paszcza Jawblade'a. Mamy tutaj jakąś broń. Mamy tutaj płetwy na głowie. Coś dziwnego. Tu jakieś płetwy. Jakieś kolce. No i chyba najbardziej udana płetwa, czyli płetwa ogonowa. Eee, I co by tu jeszcze dużo gadać? Chyba nic. W takim razie przyszedł czas na pojazd dnia. Pojazdem dnia zostaje ten oto transporter droidów. Bardzo ładny transporter w miłych kolorach. Ma tutaj reflektor, odczepianą tą część z droidami.
No dobrze, to w takim razie to byłoby na tyle. W takim razie komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie, polecajcie i pa.